Chłopaki wpadli, momentalnie ogarnęli wszystko i ten.
Co potrzebne, to musi zostać, niestety.
I jest okej, oczywiście, bo do Krzyśka jest prawie wszystko potrzebne, ale oczywiście
Pokażmy, że tu nie ma ściemy. O.
dużo, dużo zniknęło.
Bardzo du- Cały bus. Naprawdę jestem w szoku.
Cały bus. Nie, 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 no to to.
A będzie jeszcze drugi bus na te drzewo. Przyjadą, rozładują tylko tamto. Ale super fajnie, co?
No super, super.
Fa- Fajna firma.
Tak, tak, na- naprawdę, bardzo, bardzo, e, bardzo tego, e, mili, sympatyczni ludzie, którzy naprawdę się starają, naprawdę robią, robią swoje.
Bardzo. Pani Jola bardzo miła kobieta. Tak nigdy tu jeszcze nie było, jak teraz jest.
W domu też sporo tego śmiecia ubyło.
No, wynieśliśmy. Zaraz jeszcze zrobimy tam w tym.
E, tak, tak, to powoli, powoli trzeba coś e, robić.
Powyniesiemy te z dwa wory. Najważniejsze, że Krzysztof nie rządzi, co? Próbował, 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 ale zrezygnował.
Właśnie. No próbował, ale to z marnym skutkiem zrezygnował sobie, poszedł do domu.
I nie przeszkadza.
Święty spokój.
No i nie ma czego nie ma. Wojtek, Wojtku, nie ma krzesła, nie ma. Nie, super będzie.
I w takim tempie, jak oni to ogarnęli, to aż podziw.
Chodź, ocenisz pracę, tylko lamp, lampkę zgaś.
No właśnie.
Jak firma się podoba? W porządku?
Firma bardzo dobrze się podoba, jest czysto robią i tak dalej.
Szybko robią? I szybko, tak?
I szybko, no.
Bardzo sprytnie robią. Zapiszę adres tej firmy i
Krzysztof, ja mam kontakt, mam telefon, mam namiary, wszystko mam.
ja muszę też mieć.
A, zaraz jeszcze tu pani ta wróci, to spojrzy na mieszkanie. No i może się dogadamy.
Kobieca ręka do sprzątania to jest inaczej jak e, męska, no proste.
Męska.
Krzysztof, jest różnica? Powiedz.
E, Bardzo jest różnica, e, jest bardzo czysto. Chciałem pierwsze podziękować dla brygady Jacka i Andrzeja.
O, no bo w sumie my też się przyczyniliśmy. No nie ma, nie ma co tamto.
No, w sumie parę tych worów wynieśliśmy.
Dziękuję bardzo Wam za pomoc.
Ale Krzysztof, my byśmy to dawno zrobili, tylko żebyś ty na to pozwolił. Ale z tobą ciężko się dogadać, bo ty jesteś uparty.
Pięknie, ładnie posprzątane jest, ślicznie. Powiem, że bardzo śliczna pani Jola, Ola.
Ola, Ola, Jola, Basia, Kasia. Jak zwał, tak zwał.
No, pojechali się rozładować się, zaraz znowu przyjadą, będą przebierać.
Teraz drewka tamte.
No i będzie, będzie posprzątane.
E, e, ci